Cień Tao. Mgła spływała z gór jak cicha pieśń starożytnych, szara, miękka i ciężka zarazem. Dzień dopiero się budził. Mistrz i uczeń szli w milczeniu wzdłuż kamiennej ścieżki, która wiła się przez zbocza niczym myśl. Krucha i ulotna, ale prowadząca. Żadne z nich nie śpieszyło się. Czas tu był czymś innym. Był oddechem ziemi. Uczeń szedł kilka kroków za mistrzem. W jego sercu kłębiły się pytania. Czuł ciężar rzeczy, których nie rozumiał, a które wydawały się istotne. Po co żyje? Dlaczego odczuwa lęk, choć jest bezpieczny? Dlaczego w chwilach największego spokoju wkrada się cień zwątpienia? Kiedy dotarli do skalnej półki z widokiem na dolinę, mistrz usiadł. Nie odezwał się. Spojrzał w niebo. Blade, nieuchwytne. Uczeń przysiadł obok. Mistrzu, powiedział w końcu, nie mogąc dłużej milczeć. Czym jest życie? Czym jest śmierć? Mistrz nie odpowiedział od razu. Jego twarz pozostała spokojna, jakby pytanie było tylko liściem unoszonym przez wiatr. Po dłuższej chwili przemówił. Był kiedyś człowiek, który śnił, że jest motylem. Uczeń spojrzał z ukosa, zaskoczony tą odpowiedzią. W jego śnie nie było ludzi, obowiązków ani imion. Był tylko taniec. Taniec skrzydeł, zapach kwiatów i bezkresne powietrze. Nie znał strachu ani pytań. Po prostu był. Mistrz spojrzał na ucznia i uśmiechnął się lekko. Ale pewnego ranka obudził się i nie wiedział już, czy jest człowiekiem, który śnił, że jest motylem, czy może motylem, który śni, że jest człowiekiem. Uczeń milczał. W jego dłoni usiadł motyl, delikatny, przezroczysty niemal. Skrzydła poruszały się lekko, jakby były zrobione z samego światła. Mistrz szepnął. Nie wszystko musi mieć odpowiedź. Czasem wystarczy patrzeć, oddychać i być częścią drogi. Uczeń spojrzał na horyzont. Góry wciąż spowijała mgła, ale wydawała się już mniej gęsta, jakby zrozumiała, że nie musi niczego ukrywać. Motyl uniósł się w powietrze, zatoczył krąg i zniknął w przestrzeni. Uczeń wstał. Nie czuł się już tak ciężki. Chodźmy, powiedział. Chcę jeszcze posłuchać, jak milczy świat. Mistrz uśmiechnął się i ruszył za nim. Ścieżka znów stała się śladem wśród chmur, a pytania zamieniły się w wiatr.
Lira Heraklita. Była już późna godzina, gdy wędrowiec dotarł do ruin. Świątynia nie miała już dachu. Kolumny były popękane, porośnięte mchem i ciszą. Nad nimi rozciągało się niebo w kolorze popiołu, a przez szczeliny w kamieniu przedzierało się złote światło zachodu. Nie przyszedł tu w poszukiwaniu bogów, ani modlitwy. Przyszedł, bo coś go wzywało. Coś cichego, co szeptało przez czas. Wnętrze świątyni pachniało kurzem i starym ogniem. Pośród rumowiska leżała ona, lira. Prosta, drewniana, jakby zostawiona chwilę temu. Opierała się o uschnięty posąg filozofa, którego marmurowe oczy wciąż patrzyły przed siebie. Ku rzece. Wędrowiec ukląkł i położył dłoń na instrumencie. Struny były napięte, jakby nigdy nie zapomniały melodii. Zagrał, cicho, ostrożnie. Dźwięk był ciepły, surowy, zadrżało powietrze. A potem rzeczywistość. Z każdą nutą rodziły się obrazy. Noworodek, który po raz pierwszy krzyczy. Zakochani śmiejący się na tle płonącego miasta. Żołnierz porzucający miecz, by objąć swojego wroga. Kobieta płacząca nad grobem, na którym wyrasta drzewo. Każdy dźwięk był początkiem i końcem. Między nimi była cisza. Cisza głęboka jak studnia, w której odbijało się niebo. A jednak przez wszystkie wizje płynęła ona, rzeka. Ta sama rzeka, której szum wędrowiec słyszał w dzieciństwie. Rzeka, która zmienia się nieustannie, ale nigdy nie znika. Zagrał ostatnią nutę. Lira pękła. Rozpadła się w jego dłoniach jak zbyt stare wspomnienie. Pozostał tylko popiół i światło. Wędrowiec wyszedł ze świątyni. Nie czuł żalu, ani ulgi. Czuł przepływ. Za nim, wśród ruin, przez pęknięcia kamieni zaczęła się woda. Czysta, nowa, jakby czas sam przyszedł napić się z zapomnianej dłoni. Nad rzeką stał chwilę, wsłuchując się. Ten sam dźwięk, który zagrał, był teraz w wietrze, w liściach, w ptaku na gałęzi. Świat nie powtarzał się, ale był jedną pieśnią. Cisza grała dalej.